Cześć, witajcie w piątej części poradnika z asystenta głosowego w Pythonie. W tej części pokażę Wam, jak wyszukiwać artykuły na Wikipedii za pomocą komendy głosowej i rozbudujemy jeszcze bardziej nasz skrypt. W tej części będziemy potrzebowali nowego modułu, więc wchodzimy w konsolę. Instalujemy moduł Wikipedia, czyli pip install wikipedia. Jak zainstalowaliśmy, to teraz przechodzimy tutaj do góry, gdzie mamy wszystkie moduły i importujemy ten moduł. Zacznijmy od sprawdzenia, czy słowo artykuł jest w naszej zmiennej tekst, w której będzie to, co powiedział nasz użytkownik, i czy słowa w tej liście słów, które powiedział użytkownik, od pozycji pierwszej, czyli zerowej, do drugiej równają się pokaż i mi. Czyli jeśli ktoś powie pokaż mi artykuł o i wtedy nazwa tego artykułu, to wykona się właśnie ten if. Zacznijmy od ustawienia języka Wikipedii na język polski, czyli wikipedia setlang pl. Teraz stworzymy zmienną, która będzie przytrzymywała wszystkie słowa po słowie czwartym tym, co powiedział użytkownik, czyli pewnie jak użytkownik powie pokaż mi artykuł o, załóżmy Centrum Nauki Kopernika, to w tej zmiennej będzie to Centrum Nauki Kopernika. Teraz fraza równa się spacja join fraza, ponieważ tutaj ta zmienna będzie listą, a tutaj zamieniamy ją na stringa. I teraz strona równa się wikipedia page fraza. No i otwieramy na końcu przeglądarkę z tym linkiem do tego artykułu. I sprawdźmy, czy to działa. Pokaż mi artykuł o Centrum Nauki Kopernika w Warszawie. I otwiera się właśnie strona Wikipedii z tym artykułem. Tylko niestety, ale jak powiemy już po prostu Centrum Nauki Kopernika, czyli pokaż mi artykuł, no jeszcze raz, pokaż mi artykuł o Centrum Nauki Kopernika, to niestety, ale nie znajdzie tego artykułu w Wikipedii, bo w Wikipedii jest niestety właśnie nazwa Centrum Nauki Kopernika w Warszawie. Czyli trzeba powiedzieć pełną nazwę artykułu, żeby go znaleźć. Żeby obsłużyć tutaj ten błąd i na przykład powiedzieć użytkownikowi, żeby wyszukał artykuł o innej nazwie, to możemy to umieścić w instrukcji try.
Tutaj except exception as e. Możemy oczywiście wyprintować ten błąd, czyli print error e i powiedzieć: nie mogłem znaleźć takiego artykułu. I engine run and wait. I tutaj też możemy powiedzieć, o tutaj po tym engine say otwieram artykuł o tutaj plus, no i plus fraza i engine run and wait. Zobaczmy, jak to działa. Pokaż mi artykuł o Centrum Nauki Kopernika. I teraz jak powiemy dobrze, pokaż mi artykuł o Centrum Nauki Kopernika w Warszawie. Wszystko ładnie działa. Zwróćmy się na chwilę tutaj nad jaka jest pogoda. I teraz zaprogramujemy sobie, żebyśmy mogli wyszukiwać informacje w tej wyszukiwarce Google'a. Czyli elif wyszukaj informacje in text and word list 2 równa się o, czyli wyszukaj informację o i teraz fraza word list od trzeciego słowa właśnie, czyli po tym o. Fraza równa się spacja join fraza, czyli zamieniamy tutaj na stringa tą zmienną. Teraz web browser open new tab, new tab i tutaj http www.google.com/search znak zapytania q równa się i tutaj plus nasza fraza. Teraz zobaczmy, jak to działa. Wyszukaj informację o Python. I otwiera nam się wyszukiwarka Google z wyszukanym już słowem Python. I ważne jest to, żeby nie mówić właśnie wyszukaj informacji o Pythonie. To znaczy można tak powiedzieć, tylko wtedy właśnie jak się tak powie, to wyskakują inne wyniki. Akurat w tym przypadku są takie same. No jakby i tak to jest Python, Google to jakby wyłapuje, o co nam chodzi, ale czasem może tak nie być, więc ważne jest, żeby jakby wyszukiwać te słowa tak, jakbyśmy tutaj wpisali.
Oczywiście możemy też zrobić tak, że żeby ten program nasz nie obsługiwał tylko jednego jakby zdarzenia, tylko możemy jednocześnie na przykład sprawdzić pogodę, powiedzieć, żeby sprawdził pogodę i nam wysłał powiadomienie. I też możemy później wysłać też maila. Więc zmieniamy te wszystkie elify na ify, ponieważ jak jest elif, to wykona się tylko on i później program dalej już nie sprawdza niższych warunków. Czyli jakby się wykonał właśnie ten elif, to później ten już nie byłby w ogóle sprawdzony. Jak już zmieniliśmy wszystko na ify, wtedy przechodzimy do pogody. Ja sobie przetestuję to na pogodzie właśnie i tutaj zmienię tylko na jaka jest pogoda in text. Teraz zobaczmy, jak to działa. Pokaż mi, jaka jest pogoda i wyślij maila. Nie. I teraz tak, tutaj już zastopowałem program, bo byśmy musieli pewnie, coś się zacięło i byśmy pewnie musieli wszystko podawać. Ale na drugim monitorze właśnie dostałem powiadomienie. Pokażę wam screena też na filmiku z tego. I od razu po powiadomieniu mogliśmy też wysłać maila. I tak samo można też zrobić z innymi tutaj ifami, czyli na przykład wyszukaj informacji o i później pokaż mi artykuł o. Tylko trochę by to trzeba było przerobić. Musielibyśmy usunąć to, ponieważ ktoś może powiedzieć pierwsze wyszukaj informacji o, albo może też powiedzieć pokaż mi artykuł o i później dopiero wyszukaj informację o. Więc musimy trochę tutaj pokombinować z indeksami w tej liście. Czyli ja to zmienię na i wyszukaj informację o in text. I teraz musimy dostać indeks tej literki O. Żeby wyszukać indeks tego O, a tak właściwie to informację, bo mamy tutaj właśnie dwa O. Wcześniej próbowałem właśnie wyszukać tak. Więc musimy jednak się dostać do indeksu informacji. Czyli wpisujemy, tworzymy zmienną indeks albo niech będzie indeks właśnie. Indeks równa się word list indeks i tutaj informacje. Jednak tutaj zmienię na word index. Możecie to nazwać jak chcecie. Teraz jak już mamy to, to teraz fraza równa się word list. I tutaj będzie word index plus 2, bo plus 1 to by było od O, a plus 2 jest po O. No i tutaj na końcu dwukropek. Sprawdźmy, czy na razie to działa. Wyszukaj informację o Python.
No, powiedziałem Python, a wyszukałeś coś innego. Ale jak widać, działa. Więc teraz przejdźmy do pokaż mi artykuł. O. Więc tutaj to też musimy usunąć, bo tutaj są te indeksy już zdefiniowane przez nas domyślnie. Jakby. I tutaj pokaż mi artykuł in text. I teraz fraza znowu word index sobie zrobimy, równa się word list index. I tutaj indeks artykuł. No i fraza będzie word index plus 2 też. No i później zamieniamy to na stringa i wyszukujemy. Teraz przetestujmy nasz program. Wyszukaj informację o Python i pokaż mi artykuł o Python. No i otwiera się właśnie Wikipedia z artykułem o Pythonie. I tutaj... A, właśnie. I tutaj musimy też zrobić, że do słówka pokaż, do tego indeksu, gdzie jest słówko pokaż, musimy tą frazę właśnie uciąć. Ale mniej więcej działa, więc jeszcze raz sobie tutaj przejdźmy do wyszukiwania informacji. I tutaj sobie zmienimy do na przykład no to word index 2 zrobimy zmienną. Word list index pokaż i tutaj będzie word index 2 minus 1. Tak, bo właśnie przed pokaż było i. I teraz zobaczymy, jak to działa. Wyszukaj informacje o Python i pokaż mi artykuł o Python. No i tym razem właśnie mamy już to, co chcieliśmy. I też artykuł działa. I tak samo musimy zrobić tutaj, czyli word index 2 równa się word list index wyszukaj. No i tutaj word index 2, ale tylko wtedy właśnie if word index to będzie wyszukaj i Jeśli byłby większy od tego, od indeksu właśnie pokaż mi artykuł, czyli jeśli ktoś by powiedział pokaż mi artykuł pierwszy, a później dopiero powiedziałby wyszukaj informację, to wtedy byśmy zrobili tak. A jeśli nie, czyli w przeciwnym wypadku sobie skopiuję, to po prostu było do końca. I tak samo musimy też zrobić tutaj w wyszukaj informację, czyli if word index 2 jest większe od word index, czyli to było powiedziane później, to wtedy tak, w przeciwnym wypadku do końca. Więc teraz dla odmiany sobie powiemy pokaż mi artykuł pierwszy i zobaczymy, jak to zadziała. Pokaż mi artykuł o Python i wyszukaj informacji o Python. I działa wszystko, tylko właśnie lektor tam sobie powiedział literkę i jeszcze tutaj fraza word index -1, tutaj zapomniałem też zrobić. I teraz wszystko powinno działać. To był na tyle w piątej i ostatniej części poradnika o asystencie głosowym w Pythonie. Jeszcze tutaj w tym skrypcie można dużo zrobić i dużo jest na pewno do poprawienia, bo właśnie poprawiliśmy ten pokaż mi artykuł i wyszukaj informacje tylko. A na przykład już nie wiem, co by się działo z wyślij maila, z tym pokaż mi artykuł, albo na przykład z otwieraniem Discorda i tak dalej, więc tutaj naprawdę jest dużo możliwości. Ogranicza was tylko wasza wyobraźnia, bo na przykład można też by było, jak ma się w domu jakieś takie te inteligentne lampki, na przykład od Philipsa, to jest też właśnie moduł do Pythona od Philipsa, dzięki któremu można sterować w domu tymi lampkami. Więc strasznie dużo rzeczy można zrobić właśnie, robiąc tego asystenta głosowego. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta cała seria z asystenta głosowego. No i do zobaczenia.